U S A. Nowy pomysł na skłonienie do szczepień U S A, loteria szczepionkowa. Można wygrać pięć milionów dolarów. Szczepiący się mieszkańcy stanu Nowy Jork otrzymają los na loterię, w której można wygrać pięć milionów dolarów. Szczepienia są istotnym elementem układanki, którego potrzebujemy, aby raz na zawsze zmiażdżyć COVID, oświadczył gubernator Andrew Cuomo. Program pilotażowy zwany Vaccine Scratch pozwala osobom zaszczepionym otrzymać los wartości dwadzieścia dolarów na loterię Mega Multiplier Lottery. Główną nagrodą to pięć milionów dolarów. Wiemy, że szczepienia są istotnym elementem układanki, którego potrzebujemy, aby raz na zawsze zmiażdżyć COVID. Robimy wszystko, co w naszej mocy, aby szczepionka była tak szybka i łatwa, jak to tylko możliwe, ale ponieważ liczba szczepień w całym stanie spada, będziemy musieli wykazać się kreatywnością, aby zaszczepić jeszcze więcej osób. Ten nowy program pilotażowy przyniesie Nowojorczykom większą zachętę do zaszczepienia się, oferując darmową zdrapkę, w której można wygrać do pięciu milionów dolarów, wyjaśnił gubernator. Zwrócił uwagę, że im więcej Nowojorczyków uda się zaszczepić, tym lepsza będzie sytuacja i tym szybciej będzie można wrócić do nowej normalności. Zachęcam wszystkich, którzy jeszcze się nie zaszczepili, aby udali się do najbliższej placówki i wzięli zastrzyk, apelował Cuomo. Wszyscy wygrywają pięć milionów to główna nagroda na loterii Vaccine Scratch. Jest jeszcze wiele innych, z których najniższe wynoszą dwadzieścia dolarów. Szansa na wygranie czegoś w tym programie jest jedna na dziewięć, powiedział Cuomo, dodając, że kiedy ktoś dostaje szczepionkę, wszyscy wygrywają. Pilotażowy program rozpocznie się w najbliższy poniedziałek i potrwa do piątku, dwudziestego ósmego maja. Obejmie początkowo dziesięć punktów szczepień w mieście Nowy Jork, na Long Island, a także innych częściach stanu. Punkty szczepień na lotniskach Cuomo ogłosił również, że ponieważ wraz ze zbliżającym się latem coraz więcej ludzi będzie podróżować samolotami, punkty szczepień zostaną otwarte na siedmiu lotniskach Nowego Jorku. Preparat będzie dostępny dla wszystkich mieszkańców U S A przylatujących lub odlatujących, jak również dla pracowników lotnisk. Według stacji N B C do wtorku w pełni zaszczepionych było czterdzieści dwa procent Nowojorczyków, w tym nowo uprawniona grupa wiekowa od dwunastu do piętnastu lat. pięćdziesiąt trzy procent dorosłych mieszkańców stanu jest w pełni zaszczepionych.